Witam. Dzięki uprzejmości dystrybutora firmy Diplomat na Polskę, firmy BBS, mogę pokazać dzisiaj kolejny produkt firmy Diplomat. Kartonowe opakowanie, taka metalowa ochrona na pudełko, tu taka przekładka, no i w środku mamy pióro Aero, seria Aero. W środku mamy jeszcze instrukcję i do każdego modelu jest nabój startowy. Ten model to Aero Volute. Tak, nawiązanie do kształtu cepelina, to jakby ogólny zarys tego modelu. Tak wygląda, natomiast lakierowany jest dość ciekawie. Do tego wrócę za chwilę. Na razie przyjrzyjmy się skuwce, która ma metalowego klipsa, taki dość twardo działający. Tutaj są takie żłobienia, jak w większości modeli właśnie Aero. Natomiast klip ma tylko napis, a tutaj widać te takie dołki dookoła, które ciągną się wzdłuż skuwki i korpusu. Natomiast zakończenie skuwki jest takie w kształcie kopułki i na logo firmy na samym czubku. Natomiast korpus zwęża się coś tak w miarę równo, a kończy się takim ciemnym, szpiczastym, ale zaokrąglonym elementem. W tym modelu jest stalówka stalowa, ale jako że to edycja limitowana, to można kupić to pióro ze złotą stalówką. Całe jest z aluminium i pokryte jest specjalnym tak zwanym wodnym malowaniem. Pewnie gdzieś w internecie każdy znalazł taki filmik, gdzie farba pływa po wodzie, a pióro się w tym zanurza, czy jakiś inny przedmiot i w ten sposób właśnie unikalny naniesiony jest wzór. Długość tego pióra dla mnie bez skuwki jest w sam raz, natomiast dla wypróbowania założę skuwkę, chociaż widać, że jest dobrze wyważone, nic mi tutaj nie lata na lewo i prawo to pióro, także ku mojemu zaskoczeniu bardzo dobrze leży, nawet ze skuwką założoną, ale nie wiem, czy akurat przy tym ciężarze byłby to dobry pomysł. Zasilane jest standardem International, tutaj mamy konwerter, natomiast można sobie dokupić naboje bez problemu.
Porównanie wielkości z Duofoldem Centennialem, z Sonetem, Lamy Safari i Pelikanem 140 pokazuje, że to jest długie pióro. No może nie aż tak jak Lamy Safari, ale długości Duofolda. Stalówka też duża. 14 cm, 1 mm ma zamknięte pióro. Natomiast bez kuwki mamy równo 13 centymetrów. Co do średnicy, to w połowie sekcji mamy 11 mm, a w najszerszym miejscu 1,5 centymetra. Waży 41 gramów. Ja nie wiem, czy wspominałem, pióro jest zrobione właśnie z aluminium. Jest dość ciężkie. Czas na próbę pisma. Tutaj jest stalówka stalowa, jak już to wcześniej wspomniałem, i ona jest grubości M, ale nie jest to jakaś dramatycznie gruba M-ka. Po dociśnięciu podaje trochę więcej atramentu, nic nie przerywa przy szybkim pisaniu. Jak widać, przepływ bez nacisku też jest bardzo dobry. Odwrócona 180 stopni, pisze nawet tak super cienko. Jeszcze tutaj mam model matowy w kolorze czarnym. To już nie jest limitowane pióro jak to poniżej. Tego poniżej mamy tylko 1000 sztuk numerowanych, limitowanych i każdy ma certyfikat z numerem model tego pióra. Natomiast tak dla porównania pokazuję, jak wygląda ten sam model Aero bez tego malowanego właśnie tą techniką nanoszenia wodnego wzoru. Tutaj widać lepiej kształt niż w tym wypadku, gdzie on jest taki bardziej, że tak powiem, zakamuflowany. Z racji ciężaru to pióro być może nie będzie do wszystkich użytkowników adresowane, tych, którzy nie lubią ciężkich metalowych przedmiotów, to pewnie nie będą zadowoleni. Natomiast myślę, że wszyscy inni będą dobrze im się pisało tymi piórami, bo naprawdę długa sekcja pozwala trzymać nawet dość wysoko to pióra, a w tym modelu ten ciekawy wzór jest dodatkowym atutem właśnie przez to, że jest unikalny. Za każdym razem pióro się pomaluje trochę inaczej. Dziękuję za uwagę.